Tak czy siak, proszę Państwa, ja byłem zamordystą covidowym. Głównym daniem w tym całym zjawisku było zaszczepienie. Głównym daniem. Byliśmy o krok od przymusowych szczepień. Zresztą asystentka, oficjalna asystentka pana Grzegorza Brauna, e, pani Socha, e, w telewizjach zawsze też ją dopuszczali. To jest dziwne, jak, jak to się ludzie antysystemu niektórych dopuszcza, niektórych w ogóle nawet na centymetr. E, mówiła, że jest zwolennikiem e, przymusowych szczepień e, akcyjnych. No to proszę państwa, to właśnie taka akcja była. To, to ona o tym mówiła. Ludzie tego nie rozumieją. Proszę Państwa, Chiny opublikowały mapę drogową. Pierwsze uderzenie było w Chiny, jeżeli chodzi o COVID dziewiętnaście. I tam było wyraźnie powiedziane, co trzeba robić. I Chiny tą metodą e, opanowały COVID. Skończyło się tylko na izolacji czterech prowincji. A u nas wtedy Mateusz Morawiecki robił akcję Hulaj dusza piekła nie ma. Profesor Simon mówił, jesteś zdrowy, młody, idziesz normalnie do pracy. Chiny mówiły izolacja. Słuchajcie, nie wiadomo, co się dzieje. I gdy była możliwość, proszę Państwa, czuliśmy, wojna na Ukrainie, jak to niektórzy mówią, że Putin wyleczył świat z kowida. Wojna na Ukrainie uratowała nas przed obowiązkowymi szczepieniami. I trzeba było wszystko robić, żeby nie dać pretekstu do tego, no nie słuchaliście się, głuptasy, rozprzestrzenił się COVID, musimy was teraz wszystkich zaszczepić. Tam by podawany jest przykład mojej krytyki w stosunku do beksającej się osoby, że tam dziecko nie może wyjść na podwórko, że a musi, musi się wybiegać. Proszę Państwa, to jest jakiś absurd, że musi. Moje działania były przede wszystkim ukierunkowane na to, żebyśmy nie byli zaszczepieni na siłę. Bo dziś by było różnie. To był ich plan i by to zrobili, gdyby nie wojna na Ukrainie. A wszystko, co mogło nie dać pretekstu, było słuszne. Trzeba było maski nosić? Nosimy karnie maski. To był wasz pomysł, rządu pomysł, żeby maski nosić. A nie udało się, no to wasza wina. To teraz myślcie, jak z tego wybrnąć, bo my nie zamierzamy na przykład iść do tego etapu wyżej. Pomyliliście się. Trzeba siedzieć w domu, to siedzimy w domu. Jednak się rozprzestrzenia, a widzicie, popełniliście błąd. Proszę Państwa, wszystko, co robiłem, było tylko i wyłącznie po to, żebyśmy nie byli szczepieni na siłę. Opublikowałem setki materiałów na ten temat. Setki materiałów. Przetrzepany jestem wzdłuż i wszerz.
I wyciągnęli taką jedną wypowiedź o tym dziecku, co to musi się wybiegać. Żadnych dowodów nie mają te prymitywy Alex Goodmaker, ale piszą to. To y, ze środowiska y, tych tak zwanych piratów, kamratów, korsarzy, nie wiem jak oni tam się nazywają, y, którzy y, odwalają czarną robotę dla Brauna. To oni. Braun siedzi cicho, Braun się nie odwołuje do mnie. Braun jest cwany. Po co ma, po co ma tych przestępców? No właśnie po to, żeby, żeby się nimi zasłonić, żeby on był elegancki, żeby on był poważny. To oni odwalają tą robotę fałszujących historię. U nich honor to podstawa przecież, nie?